Cześć, witam na kanale EkoNiezależny. Jako że jest to mój debiut, mam nadzieję, że wybaczycie mi wszelkiego rodzaju niedociągnięcia i niedoróbki. Po raz pierwszy montuję materiał filmowy i będzie musiało upłynąć jeszcze trochę czasu, zanim nauczę się to robić w sposób profesjonalny i dojdę do wprawy. Inspiracją do stworzenia mojego kanału były materiały prezentowane przez niektórych z Was na YouTube. Od ponad roku oglądam materiały, można rzec, starych wyjadaczy, takich jak Pompa Ciepła i PV, Dream Media, Klimatyzacja Katowice, Działka i ja czy Daniel Grzyb. Oczywiście kolejność, w której Was wymieniłem, jest całkowicie przypadkowa, ale wszystkich Was gorąco pozdrawiam. Od samego początku bardzo mocno stawiam na ekologię, dlatego tematyką kanału będzie całkowicie autonomiczny i niezależny oraz samowystarczalny energetycznie dom, jak również rozwiązania techniczne, które można wdrożyć i zastosować we własnym budynku. Zaprezentuję Wam to, co udało nam się zrobić do tej pory oraz powiem, jakie mamy jeszcze plany do zrealizowania. Zanim to jednak nastąpi, powiem jeszcze kilka słów o sobie, abyście wiedzieli, skąd wzięły się te wszystkie pomysły. Otóż od najmłodszych lat interesowała mnie informatyka i programowanie komputerów. We wczesnych latach 90. jeszcze na komputerze Atari uczyłem się sztuki programowania i tworzyłem swoje pierwsze aplikacje oraz zgłębiałem wiedzę i doświadczenie. Jednocześnie zawsze interesowałem się majsterkowaniem, mechaniką oraz elektryką i przetwarzaniem energii. Oczywiście jeśli chodzi o elektrykę, jestem całkowitym samoukiem. Wielu rzeczy w tej dziedzinie nie wiem, ale wychodzę z założenia, że jeżeli ktoś chce, to zawsze znajdzie potrzebną wiedzę, a poczciwy wujek Google na pewno chętnie pomoże. Równolegle z tym wszystkim interesowała mnie także muzyka i gra na fortepianie i organach. I w tym też zakresie kończyłem liceum, a później studia muzyczne. Z wykształcenia jestem także technikiem informatykiem.
Pod koniec lat 90. i na początku nowego milenium zająłem się budową sieci komputerowych miedzianych i światłowodowych. Następnie otworzyłem własną działalność gospodarczą, którą prowadzę do dzisiaj i stale sukcesywnie rozwijam, wdrażając coraz to nowe rozwiązania i technologie. Firma głównie zajmuje się świadczeniem usług dostępu do internetu, telefonii i telewizji, jak również wykonywaniem instalacji monitoringu wizyjnego, automatyką budynkową, a także tworzeniem aplikacji na zamówienie. Od kilku lat również zajmujemy się wykonywaniem instalacji fotowoltaicznych oraz montażem pomp ciepła. Więc generalnie w skrócie można rzec, że wykonujemy wszystko, co jest związane z ogrzewaniem, zasilaniem i rozwiązaniami IT dla domu i firmy. W firmie zajmuję się wszystkim. Jestem oferentem, sekretarką, księgowym, czasem windykatorem, ale przede wszystkim także szeregowym pracownikiem. Pewnie się zastanawiacie, jak w jednoosobowej działalności znajduję na to wszystko czas. Cóż, to po prostu moja pasja, której poświęcam się bez reszty. Bardzo wiele rzeczy wykonuję samodzielnie, z tego względu, iż wiem, że żaden pracownik nie wykona tego tak dokładnie i starannie jak właściciel firmy. Trochę się rozgadałem, więc czas już chyba przejść do głównego tematu. Od 2009 roku szukaliśmy razem z żoną jakiejś fajnej działki pod budowę naszego domu. Nie korzystaliśmy przy tym z żadnego biura nieruchomości i pewnie dlatego kilkukrotnie podchodziliśmy do tego tematu. Niestety za każdym razem trafialiśmy na oszusta, który najpierw podawał nam bardzo korzystną ofertę i cenę za grunt, a w momencie, kiedy już zbieraliśmy potrzebne dokumenty, w ciągu kilku dni okazywało się, że grunt nagle magicznie zdrożał i ta inwestycja była po prostu nieopłacalna, dlatego też odstępowaliśmy od zakupu. W 2013 roku udało się w końcu znaleźć działkę, która odpowiadała naszym wymaganiom. Tym razem także natknęliśmy się na sprzedającego, który zawyżył cenę, ale już w tym wypadku nie poddaliśmy się i postanowiliśmy mimo wszystko zakupić grunt. W końcu ile można mieszkać w bloku, w ciasnym mieszkaniu na 42 metrach kwadratowych i to w 5 osób. Powiem Wam szczerze, że w moim przypadku będzie to już 40 lat.
Po zakupie działki zaczęliśmy szukać projektu naszego wymarzonego domu. Wybór padł na projekt Aksamit 2 z lustrzanym odbiciem pracowni architektonicznej Domy w stylu. Pierwotnie był to budynek z użytkowym poddaszem o powierzchni 214 m2 z wbudowanym garażem w bryłę budynku. Projekt przekazaliśmy do pracowni architektonicznej, gdzie architekt dokonał stosownych zmian i doprojektował pod całym budynkiem dużą piwnicę oraz wykonał inne zmiany, dzięki którym obecnie powierzchnia budynku to aż 550 m2. Pewnie zastanowicie się i powiecie, po co Ci taki wielki budynek? Powiem Wam szczerze, że wiem z doświadczenia, że z czasem człowiek obrasta w różnego rodzaju przedmioty i rzeczy, których naprawdę nie ma gdzie trzymać, a piwnica jest do tego idealnym miejscem. Aktualnie budynek jest w fazie wykończenia. Właśnie dzisiaj weszła nam ekipa malarzy. Tak więc do końca już naprawdę niedaleko. Oczywiście mowa tutaj o parterze i poddaszu, gdyż piwnica jest dopiero w fazie przygotowania i nie ma tam nawet wykonanych wylewek. Po adaptacji projektu zacząłem się zastanawiać, jakie rozwiązania technologiczne byłyby ciekawe i jakie chciałbym mieć we własnym domu i zacząłem sobie je notować. Jeżeli chodzi o właśnie te rozwiązania, to głównym założeniem była pełna automatyka budynkowa, czyli tak zwany inteligentny dom z możliwością sterowania każdymi dowolnymi mediami i urządzeniami. W tym celu musiały zostać oczywiście wykonane energetyczne kanały technologiczne pod okablowanie, tak aby możliwe było przejście z każdego pomieszczenia do dowolnego innego bez konieczności kucia ścian w przyszłości. Instalacja elektryczna w budynku została wykonana w oparciu o topologię gwiazdy, czyli wszystkie przewody schodzą się do centralnego punktu. Nie mogło zabraknąć także własnego ujęcia wody ze studni głębinowej. Kolejnym założeniem było wykonanie hybrydowej, wyspowej instalacji fotowoltaicznej z dużym magazynem energii.
Jeśli chodzi o system ogrzewania, to tutaj przewidzieliśmy dwa rozwiązania. Pierwszym był system strefowego ogrzewania nadmuchowego wraz ze strefową klimatyzacją, rekuperacją i wentylacją mechaniczną. Na etapie budowy zostały wykonane kanały nawiewne, które zostały dalej obudowane suchą zabudową z płyt karton gipsowych. Oczywiście system nie jest jeszcze uruchomiony, gdyż jego uruchomienie może odbyć się dopiero po zakończeniu wszelkich prac brudnych, w związku z czym prawdopodobnie uruchomimy go dopiero w przyszłym roku. Drugim systemem grzewczym jest wodna podłogówka, która jest rozprowadzona zarówno na parterze, jak i na poddaszu. Awaryjnie także wykonaliśmy kominek z odłączanym płaszczem wodnym. Do centralnego ogrzewania przewidzieliśmy sobie bufor z wymiennikiem wężownicowym, aby nie było konieczności dodatkowego ogrzewania wody użytkowej. Obecnie ten bufor ma pojemność 1000 litrów, ale planujemy jego powiększenie do 4000 litrów, tak aby po prostu marnować mniej energii na ogrzanie wody i aby te straty były jak najmniejsze. Nie mogło zabraknąć także cyrkulacji wody użytkowej, dzięki czemu zaraz po odkręceniu kranu leci z niego ciepła woda. Zamontowaliśmy także piece grzewcze do szybkiego podgrzewu wody. Dzięki temu nie musimy tej wody podgrzewać przy pomocy pomp ciepła, a jeżeli dni są bardzo słoneczne i instalacja fotowoltaiczna wytwarza wystarczającą ilość energii, możemy takich pieców używać. W garażu przewidzieliśmy sobie montaż wciągarki, dlatego że przeważnie wielkogabarytowe przedmioty nie są w stanie się zmieścić przez wejście do piwnicy. Natomiast można je swobodnie opuścić na linię właśnie do piwnicy. Przewidzieliśmy także instalację odkurzacza centralnego. Na posesji został wykonany monitoring wizyjny. Jeżeli chodzi o energię odnawialną, to także zamontowaliśmy na dachu niewielką przydomową turbinę wiatrową o mocy 2 do 3 kW.
Awaryjnie budynek zaopatrzony jest także w generator prądotwórczy dużej mocy. Ponieważ jesteśmy ekologiczni, poruszamy się na co dzień samochodem elektrycznym Kia e-Niro z baterią o pojemności 64 kWh. W planach mamy montaż stacji ładowania. Na początku stacji, która będzie pracowała na prądzie przemiennym AC i będzie mogła ładować samochody z mocą 11-22 kW, a docelowo również montaż szybkiej ładowarki DC o mocy od 50 do nawet 150 kW. Planujemy także wykonanie ogrzewania podjazdu do garażu oraz ścieżek i chodników, tak aby nie trzeba było ich w zimie odśnieżać. Chcemy zainstalować podgrzewanie rynien oraz wykonać ogród z własnymi drzewami i krzewami owocowymi oraz własny warzywniak. Planowane są także instalacje do nawadniania ogrodu, autonomiczna kosiarka do trawy oraz budowa przydomowej biologicznej oczyszczalni ścieków, a także budowa sauny i basenu. Po tych przemyśleniach i uzyskaniu stosownej decyzji o pozwoleniu na budowę przystąpiliśmy do prac. Budowa trwała praktycznie 8 lat, z czego ostatnie 2 lata to wykańczanie budynku wewnątrz. Pokażę Wam teraz kilka zdjęć z realizacji naszego budynku. Ponieważ jest to budynek pokazowy, który znajduje się nieopodal Częstochowy, zapraszam każdego z Was, kto jest zainteresowany ciekawymi rozwiązaniami i technologiami, które zostały tutaj zastosowane. Chętnie podzielę się z Wami swoją wiedzą i doświadczeniem. Podpowiem, co i jak można zrobić, a jeśli ktoś będzie zainteresowany wykonaniem podobnych systemów we własnym domu, to oczywiście służę pomocą i wiedzą. Chętnie pomogę także w doborze odpowiednich rozwiązań oraz w ich montażu. Cóż, starałem się wyczerpać temat i myślę, że mi się to udało. W kolejnych materiałach będę po kolei przedstawiał i omawiał już bardziej dokładnie zastosowane rozwiązania i problemy, jakie napotkałem przy ich realizacji. Powiem Wam też, w jaki sposób je rozwiązałem. Podzielę się także informacjami, jakie było zużycie energii, szczególnie w lutym tego roku. Także zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału i dalszego jego oglądania. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście proszę o łapkę w górę, a jeżeli nie, to wiadomo. Trzymajcie się i do zobaczenia już niedługo. Cześć!